Tylko zerknijcie. Rodzinka przyjechała. O właśnie, jest Kaziu, jest Kacper. I nowo otwarty tunel. Pod jakimś masywem babiogórskim, czy coś takiego. Tunel otwarty. Wszyscy nagrywają. Tu większe korki jak wcześniej były, więc my też nagramy. I przestało. O, i przestało padać nawet.
Patrz, tu, tu by można było kopać.
O kurczę. Można? Można. Ale fajno. No nie za długi.
Omijasz węgierską górkę i masz spokój, nie?
No.
Nie, nie tam kurde wiecznie korki na tych rondach.
O kurczę. I już jesteśmy. Pogoda się robi. Ludzie, szaran by nie dał rady. <laughs> Fajna droga się skończyła.
Ty weź nagrywaj!
Ja, ja nagrywam. O, tu jest operator. Operator imprezy. Szaran został. Bo... O. Idzie, idzie maszyna jak. Ulala.
Trochę nami wytrzepie, no ale...
Dobre jest. Nie zawsze się ma takie przygody. Nie tylko po prostym. Stabilizacja ręki niestety nie działa. Ulala. Do zobaczenia na miejscu. Dotarliśmy. Tu jest Don Kaziu.
Witam.
Operator do tej maszyny. No bez tej maszyny niestety nóżki nasze by bardzo bolały. Polecamy. I Don Kacperiusz. Jesteśmy na miejscu i atakujemy. Czy znajdziemy, czy nie? Przygoda już była. Przejazd przez las. O, Kaziu już tam szarpie. Maszyna naprawdę dała rady. Zerknijcie, jakie miejsce. Mega. Było tam głom już się pokazuje. Kacpero z nami. Je jeszcze obejrzymy miejsce. Mamy trzy miejscówki do zrobienia. Pozdrawiamy. Oczywiście Sławko pozdrawia i zaprasza do oglądania.
Ekipa tam walczy. Przy samochodzie. Pierwsi turyści. Ha. Już ciekawi. Co za skarb my nakopali. A my co nakopali? Pierwszą krągłość. No to chyba tu być. A nie, współcześniaczek to nie jest. Mamy pięćdziesiąt groszy, czterdziesty dziewiąty. I nawet tu można. Krągłości. A dokładnie jesteśmy w Milówce. Z Milówki wyjechaliśmy. A, przepraszam, już wiem. Prusów. Może coś będzie pruskich fantów. Chociaż nie wiem, czy to od tego. Dobra, pierwsza krągłość jest. Lecimy dalej. Ej, coś się tam schowało. Współcześniaczek. Ja myślę, że właśnie tu może być sporo. Sporo monet. Bo jak ktoś już tu dotarł, to naprawdę mega, mega usiąść, posiedzieć, porozkminiać. Popatrzcie tylko. Cisza, spokój. Tylko odgłos detektora. Zobaczymy, jak Kacpra Garecik działałem mu z tą cewką. Ostatniej próby. Jak nie, to trzeba nową kupić. Pozdrawiamy. Niestety remont cewki chyba się okazał nie do końca dobry.
Wali cały czas?
Bo gra. Nie, to nie jest, to nie jest pięć groszy, to jest P R L dwa złote, panie Kazimierzu.
Dwa złote, co?
Ta, o,
Ja tego nigdy nie umiem rozszyfrować, kurde. To zniszczenie jest.
o i teraz pięknie widać. Dwa złote.
Tak trzymać.
Tak trzymać, dokładnie. Kopiemy, działamy. Ale Kasper przynajmniej terenówką pojeździł, widoki poogląda. Pozdrawiamy. Naprawdę mega miejsce. Mega się chodzi. To nie tam jakieś pola z otwartą przestrzenią. Z otwartą, ale nie taką. Będę to dziś powtarzał cały czas. Bo nie często kopiemy i nie wiem, kiedy się nam zdarzy jeszcze takie miejsce. Sporadycznie, ale jeszcze wychodzą. O, jest krągłość. Czy... Hop, ale skoczył. Guziczek. No, stan będzie ciężki do coś z niego wyciągnąć, ale zobaczymy. Momencik. Nie ma co czarować. Z niego więcej nic nie wyciągniemy.
Idzie do sakwy. Wszyscy się schodzą, więc trzeba chyba zmienić miejscóweczkę. Chociaż mi się bardzo podoba. A wjechał teraz z pięćdziesiątego siódmego roku aluminiowy moniaczek dwadzieścia grosientów. Tak przypuszczałem, że będą współcześniaki. Coś, coś się dzieje. Że będą współcześniaczków tu. No nie jeden tu by przyszedł i odpoczywał. I pewnie może jakieś biżu też by było. Bo tu aż miło usiąść. Dobra, moneta do sakwy. Lecim dalej. Jak Kaspercewka?
No.
Zdecydowanie lepiej, nie?
Trochę.
O jednak coś tam tatko. Coś tam tatko naprawił. O! Chyba tata za wcześnie pochwalił. A u mnie P R L-ek dwadzieścia groszy. pięćdziesiąty ósmy.
pięćdziesiąty ósmy?
Tak? O, popatrzcie! Na żywo! Na żywo pozdrawia, pozdrawiamy Kazimierza. Oj. Coś tam popierduje, ale nieźle. Bawimy się dalej. O, sobie wędrował, skręcił tylko w tą mańkę, żeby posprzątać puszkę. Sygnał podkorzenny. Zawsze trzeba kopnąć. I jest medaliczek. Popatrzcie, gdzie siedział. W takiej norce. A nie będę go tu tak drapał. Troszkę szczoteczką, żeby coś pokazać. Ale piękny. Cieszy bardzo. Dobra, zakupujemy puszkę, bierzemy medalik, bierzemy. Bawimy się dalej. Poza pięknymi terenami zdarzają się jeszcze takie. Eternitowe, no niestety. Nic nie zrobimy. Nie wyzbieramy. Ale takie się zdarzają, a tu komuś pokażemy. Będzie wiedział. Może się ktoś zdarzy. Często kopane. A to po prostu właśnie tym przybijano. Eternit. Piękna moneta z ogonkiem. Dobra. No, a tu kolejna. Potem będą leżeć po będą leżeć po lesie i dawać piękny sygnał. I idą do sakwy.
A my lecimy dalej. I cyk, kolejna zmiana, zmiana miejscówki. Ma się taki pojazd, to można zmieniać miejscówki. A to już ostatnia, patrzcie. Tu już się Sebastian modli. Modli się o fanty przed kapliczką. Nie wiem, czy to da. Da coś, ale zawsze można spróbować. Młody robi zdjęcia, mówi bardzo ładnie. Ja też powtarzam, bardzo pięknie. Dla samych pięknych widoków warto wyjechać, ale i monetki też wpadły. Więc co? Ładujemy sprzęt i atakujemy. Zaczynamy od gór. Delikatne zejście. <laughs> Lubię kopać na takich właśnie łąkach i w takich polach. A tym razem co? Guziorek. Ale na guziorku? No niestety nic nie ma. O, jeszcze mu obramóweczka. Obramóweczkę zostawimy. Ciekawe, czy sygnał będzie dawać, z ciekawości sprawdzę. Czy taki listeczek. Dobra. Czyściutki. Do sakwy leci. O, Kacper, Kacper. Co tam? Mojak? Ale mówi coś lepszego. O. Trzeba nagrać, Kacper. On bardzo rzadko z nami.
Nie wiem, od czegoś.
No, coś od czegoś. A może to był jakiś krzyżyk, podstawka tu do góry. Nie wiem, nie wiem, ale brawo. Wszystko trzeba kopać. Co inno, fajny sygnał. Stabilny. Trzeba kopać. Tata co może zrobić, to ładnie dziurę zakopać, bo Kacper już drapnął fant. A to nie, zerknij. Jaki Mufasa, jakaś twarz.
No.
Masz małe poletko. Może ktoś będzie oglądał z nadmorza. Niektórzy lubią, kochają góry. Ja bardzo kocham, ale o, jak tam z takim z tyłu pojazdem wyjadę. To <laughs> jakiś mikiet, czekaj, czy to jakieś żelazo było, czemu on?
To było przykręcone. Co to było? O młody, tego jeszcze...
No.
Tego jeszcze nie grali. Dobra. Lecimy dalej, młody. Ale jak chcesz, to się możesz pobawić. Tata kopie. Łapka do góry i do przodu. A Sławek nie odeszedł za daleko, ponieważ obczailiśmy. No strugaczka, no jasne, teraz dopiero. No mistrzostwo. Ale fant, ale... A szukaliśmy drugiego otworu, no rzeczywiście, tu jest ostrze żela. A to się dowiemy, bo na pewno ją wyczaimy w necie. No fajna. Nie młody?
No, ciekawa. Taka nietypowa.
Nie chcę wyostrzyć. Naciśnij go. Piękne. Lecimy dalej. Moja strugaczka, chciałem się pochwalić, ale Kacper ją zawinął do swojej sakwy. A Kazio mówi, że...
No, gwizdek szczęścia.
O, no. Jest gwizdula.
A to jest łuska. O.
Parę.
Wygląda na jakiś wojskowy.
Jasne, że tak.
No.
Fajnie, że tak. Ja pokazuję. Zerknijcie, na pewno. Mistrzostwo świata.
Ja myślałem najpierw, że to jest pieczęć jakaś, nie?
O, właśnie tak, żebym pomyślał, ale to...
No i tak tutaj czyszczę, czyszczę i nic, nie? I potem machnąłem wykrywaczem jeszcze raz.
Reszta.
No i wy, wyszła reszta.
I jest gwizdula. Piękny.
Gwizdulek.
Bardzo piękny, bardzo piękny.
No.
Ja. A?
Szukamy dalej.
Oj, tak, tak. Kopiemy, kopiemy. Patrz, jak Sławek cewkę zremontował. Będzie na wierzchu chyba gdzieś, Kasper, nie?
piętnaście, pokazuje dziesięć, ale pinpointerem mi nie pokazuje.
On to gdzieś dotyka, masz tu. La, la. Temu by się przydało nasza łopatka. A co wcześniej była ta moneta?
dwadzieścia groszy.
dwadzieścia grosza teraz?
Teraz chyba pięćdziesiąt. Nie, pięć.
Nie nawet. Jeszcze, jeszcze. Może piątu laty. Nie, się chyba zjeździł.
Daj ten. No, chyba to by było na tyle. Ale dwie monetki są. Koniec przygody. Szybkie podsumowanko, ale bardzo szybciutkie. Najlepsze z tego wypadu była podróż, którą zaoferował nam oto ten pan. Przesympatyczny.
Przygoda. Przygoda.
<laughs> Przygoda życia. Na szybciutko. To jest dwóch wypadów. Popatrzcie. Na upane ile się da. Ja chciałem tylko zademonstrować taką piękną szczoteczkę, bo to mój dzisiejszy fant. Kaziu. Co? A strugaczka, co ja powiedział?
Szczoteczka.
Szczoteczka, o Boże. Ale popatrzcie, u Kazia co mu tu? Gwizdul jest wojskowy na tysiąc procent. I ostatnio, no jak można nie nagrać? Sreberko.
trzydzieści dwa procent srebra tam jest w tym pysznym.
Tak? Czy...
No.
I to były...
Dwa no i groszem.
No. Będzie wszystko...
Czyli, czyli dwadzieścia fenigów, nie?
Będzie wszystko opisane, ale srebro trzeba, trzeba pokazać. Co tu jeszcze ma? Współcześniaki. Takie czary. Co to jeszcze z ostatniego wypadu? Arseniaczek bardzo ładny. Bardzo piękniusi. A co to jeszcze? A mamy, mamy tu jeszcze taką ozdóbeczkę. I tyle. Tym pięknym akcentem.
To będzie taka odznaka turystyczna, wiesz, bo to kurde z, z, no, tam było wymalowane pewnie emblemat miasta.
Tak? Może, może. Więc do następnego.
Którego.
Bardzo dziękujemy. A tego pana jeszcze odwiedzimy, bo się nam bardzo podobała podróż oto takim skromnym pojazdem, bo szaran nie dał rady.
A jeszcze się spotkamy.
Do następnego.